Cześć, Paweł Winiarski z tej strony Antyweb. Dzisiaj mamy dla Was niecodzienny test, bo będziemy testować rower. Nie taki zwykły rower, bo rower elektryczny. Tu jest napisane e-drive, czy jak wolicie e-drive, ale rower nazywa się B M W Cruise e-Bike. Rower jest wspierany silnikiem elektrycznym, który pomaga przede wszystkim podjeżdżać pod górę, ale o tym przekonacie się w naszym materiale. Masywna konstrukcja B M W Cruise e-Bike może się podobać. Rama w kolorze biało-antracytowym przypomina białe, perłowe lakiery samochodów. Zarówno hamulce tarczowe, jak i przerzutki dostarczyła firma Shimano. Z uwagi na zastosowanie silnika zdecydowano się jednak na przerzutki jedynie z tyłu, dostajemy jednak aż dziesięć biegów. Sprzęt wyposażono w obręcze Rodi Airline i bardzo fajne opony Continental Cruise Contact z paskiem odblaskowym. Testowałem rower w rozmiarze L przeznaczony dla użytkowników o wzroście od stu siedemdziesięciu czterech do stu dziewięćdziesięciu centymetrów. Wygląda jak zwykły rower? Jak najbardziej, ale przecież nie będziemy testować zwykłego roweru. Tym, co wyróżnia B M W Cruise e-Bike, jest zastosowanie napędu wspomagającego. W rowerze znajdziecie silnik elektryczny Bosch o mocy dwieście pięćdziesiąt watów i momencie obrotowym wynoszącym czterdzieści osiem niutonometrów. Silnik zasilany jest akumulatorem Bosch czterysta watogodzin, a jego pełne naładowanie zajęło mi trzy i pół godziny. Słowo wspomagający nie zostało użyte przypadkowo. Silnik nie zamienia roweru w motorower i nie umożliwi Wam jazdy bez pedałowania. Komputer pokładowy pozwala wybrać jeden z czterech programów: Eco, Tour, Sport i Turbo. W każdym z nich moc wspomagania jest inna. Najwyższy kojarzył mi się z turbiną w silnikach T D C I, która dodawała mocy punktowo, co wręcz idealnie sprawdzało się podczas podjeżdżania pod wzniesienia. Silnik pomoże rozpędzić rower do około dwudziestu pięciu do dwudziestu siedmiu kilometrów na godzinę, później będzie już tylko delikatnie wspomagał utrzymanie prędkości. Aby naładować baterię, należy ją odpiąć od roweru, nie ma więc konieczności przyciągania całego pojazdu do gniazdka. Ciężko zaufać jednak zasięgowi w poszczególnych trybach, zmieniał się on bowiem w trakcie jazdy, czy raczej dostosowywał do aktualnego wykorzystania silnika. Brzmi super i na tym rowerze naprawdę fajnie się jeździło, ale sprzęt ma też swoje minusy. Jest ciężki, dwadzieścia dwa kilogramy naprawdę czuć, szczególnie kiedy całkowicie wyłączycie wspomaganie. Łańcuch nie ma osłonki, można więc zapomnieć o jeżdżeniu w garniturze. Fatalnie zaprojektowano akcesoria w prawej rączce kierownicy, przez co po trzydziestu minutach jazdy odczuwałem ból kciuka. Rower nie był też zbyt cichy i nie mówię tu o pracy silnika. Dla kogo w takim razie taki rower? Na pewno dla osób z głębokim portfelem, bo musicie za niego zapłacić mniej więcej czternaście tysięcy. Na pewno nie jest to rower dla osób, które chcą się na rowerze zmęczyć, bo ja po przejechaniu trasy dwudziestokilometrowej poczułem może trzy cztery kilometry.
Pod górkę nie czułem kompletnie nic. Rower generalnie jest ciężki, więc jeżeli wyłączycie sobie te wspomaganie silnika, no nie będzie to najprzyjemniejsza jazda. Natomiast no, jest to fajna ciekawostka, którą bardzo fajnie się testowało. Komu mogę go polecić? To już musicie zastanowić się sami, czy chcecie jeździć na rowerze B M W za czternaście tysięcy złotych. W razie czego widziałem jeszcze aukcję bez tego silnika w czarnym kolorze, czyli bardziej dla mnie, za około pięć, więc myślę, że nawet jeżeli nie chcecie się wspomagać silnikiem elektrycznym, to B M W też ma dla Was jakieś fajne propozycje. Ale przejechał. Wow! Dla kogo w zasadzie taki rower? Po pierwsze, nie dla biednych. <laughs>
Nie dla biednego.
Czekajcie, dobra, jeszcze raz. Dla... Cicho! Dla kogo w zasadzie taki rower? Na pewno dla osób z głębokim portfelem.